Gdybyście w Toyocie, tutaj akurat przykład rav cztery, ale w jakiejś innej w automacie wymieniali filtr, yy, olej i filtr skrzyni automatycznej, to uszczelka powinna być taka, to jest nie wiem czy metalowa, metalowo-gumowa, taka twarda uszczelka, bo niestety do filtra yy, z zamiennika niestety dali uszczelkę korkową i zobaczcie, jakie są efekty tego. Takie teraz są części. Po jeździe próbnej tak mniej więcej cieknie. Ja już widziałem, że ciekło, tylko rozgrzałem samochód po to, żeby wymienić jeszcze raz ten olej. Przy okazji zrobimy po prostu płukanie gratis, ale tak mniej więcej cieknie, jak się założy korkową uszczelkę do Toyoty. A mówię nowa, spróbuję, ale od początku mi coś nie pasowała, więc takie są teraz części. I uważajcie na to, musi być porządna uszczelka. A to jest opakowanie od tego filtra i uszczelki, aczkolwiek nie jestem pewny, czy ta firma daje takie uszczelki, czy ktoś na przykład w hurtowni w pudełku nie podmienił, bo pudełko jest łatwo otworzyć, łatwo yy, wymienić, podmienić. Wiem, że tak robią, więc mogli tą uszczelkę z jakiejś innej, marnej firmy zamienić, lepszą sobie wziąć. Także ciężko powiedzieć, możliwe, że tak. Dajcie znać, czy wy montowaliście tego typu filtry, jak tam uszczelki w Toyotach do skrzyni automatycznych. A tak wygląda. Oczywiście dałem jeszcze dodatkowo silikon, jak widziałem tą, tą uszczelkę i ona po prostu, ona po prostu się rozwarstwiła środkiem, bo ta miska nie jest równa, tylko ma takie wygarbienie i jak jest metalowa uszczelka, to bardzo mocno ją się dociska, tak jak tu widzicie, że aż po prostu ta uszczelka się, mimo że jest metalowa, to ona tu się odkształca i jest mega szczelna. Ta oryginalna uszczelka jest mega szczelna, a ta z zamiennika korkowa, mimo że dałem silikon, to ona po prostu popękała, bo troszeczkę, mimo że równomiernie dokręcałem, to ona i tak wyłaziła, a ten środek ją przecinał. Także robota dwa razy, dzięki super częściom. Ale może dla kogoś to będzie przestroga, że gdybyście mieli skrzynię automatyczną w Toyocie, musicie dać albo porządną uszczelkę, albo po prostu założyć z powrotem. I żeby nie było, ja dokręciłem lżej niż była fabrycznie, bo wiem, że uszczelka korkowa może się przeciąć i ona się rozgniata, także dokręciłem równomiernie, ale na pewno lżej niż było fabrycznie. A druga kwestia, że żeby nie było niedomówień, to nie jest zwykły silikon, tylko taka porządna pasta, na którą się składa, nie jakiś tam zwykły silikon za pięćdziesiąt złotych, tylko porządna, profesjonalna pasta. No mimo wszystko i tak się uszczelka przecięła i dupa z tego. Tak myślałem, nie wiem, co mnie skłoniło, widziałem, że nowa uszczelka, mówię starej nie będę zakładał. A jakbym założył starą, uwierzcie, żeby było sto razy lepiej. Podejrzewam, żeby nie ciekło. Ewentualnie mogłoby się przypocić za jakiś czas, a tu się normalnie lało.